Dobra, no więc um, hej, hej, jest to nowa miniseria na kanale. Dawno nic nie wrzucałem, jak, no jak każdemu trochę mi się nudzi w trakcie tej mm, kwarantanny. A więc <clears throat> jest to horror na jakieś trzydzieści minut do godziny, <clears throat> jak mówią e, twórcy gry. I wiem o tej grze tylko tyle, że dzieje się <clears throat> na stacji kosmicznej, że są to jakieś zagadki logiczne, jest to horror bardziej psychologiczny niż same jumpscary. I no, w sumie to wszystko, więc klikam Start the Game, o tutaj już zoomowanie. No okej, czyli że, że ym, na prawym przycisku myszy po prostu przybliżamy się do, tak powiem, rzeczy, którą chcemy sobie zobaczyć. Na E mamy interakcję, to jest w miarę standardowe. I możemy sobie obracać przedmiotami myszką. Możemy ro-, zrobić zdjęcie klikając E. Dobra. To sobie zostawię wszystko na najwyższym. Albo żeby mi się nie, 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 żeby nie odczuł jakichś spadków. Da się jeszcze? O, epic. No to jasne. Okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam gdzieś na pięćdziesiąt siedem, bo czemu nie? No okej.
Warning.
Zamknę.
Cryosleep interrupted. Life form detected.
Albo jeszcze jedno. Yy, nie? Chwila, stop, back. Video. Nie, dobra, nic tu nie ma, nie da się włączyć napisów. Ale powiedziała, że po prostu wykryta forma życia. No i kluczowym faktem jest to, że chyba nienawidzę yy, horrorów. To też jest. W sumie nie mam pojęcia, dlaczego stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł, ale no już trudno.
Warning, exit door has been deactivated.
Zacząłem to.
Input override to the exit terminal activated.
Albo wiecie, na wszelki wypadek, żebym nie miał żadnych ścinek tam na później. Sobie zmniejszę to wszystko tak, jak miałem wcześniej. Jak będzie wszystko dobrze, to, um, to wrócimy do Epic. Ale na razie na, na wysokich będziemy grać tylko. No, okej. Aparat, fajny. A mogę to zabrać? Klik. O, dobra, kliknąłem, żeby to podnieść. Dobra, więc idziemy przed siebie.
I na razie nie widzę tutaj nic dziwnego. Tutaj <clears throat> dział biolog botaniczny chyba był. Znaczy no, ewidentnie był dział botaniczny. Szczur z zaskakująco czerwonymi oczami. Wyglądają w sumie jak ten Karoliki. No ale nic nie ma, tam coś tylko pika. I bardzo pocieszające jest to, że w sumie raczej tutaj nie, nie powinno być jumpscarów. Mam nadzieję, że to były tylko drzwi. Właśnie naprawdę nie gram w horrory. Nie oglądam horrorów ani nic. Dobra. Czy on? Okej, dobra. Pierwsza rzecz, którą zauważyłem. Ehm, patrzą się na nas. Na, na mnie. Mam szczęście, że nie patrzyłem w tą stronę, bo bym teraz padł. Um, nie mogę chyba przejść, no nie. Dobra. Mm, cofnę się zatem. Dobra, już, już się nie patrzę. Ale no nie, nie mogę tam przejść. Jeszcze raz spróbuję sobie. Znowu już skupili na mnie swój wzrok. A z nim... O, co to jest? Coś mi się tutaj wyświetla. Kurde, boję się iść. O, Boże. Okej, mm. Myślałem, że tam właśnie muszę iść. Zawsze jak skądś, jak gdzieś jest potwór, to tam trzeba zmierzać. Nie wiem, gdzie on zniknął, ale no niech będzie. Mm. A, to już pierwsza zagadka, okej. Potrzebuję więcej zdjęć, to na pewno. O, nie to chciałem kliknąć. Okej. Mam tu jakieś zdjęcia? Tę kartę, to nie, e, kasetę. Ale nie mogę z nią nic zrobić. Nie wiem, czy już mogę tam wrócić, czy nie. Czy coś tutaj sprawdzam, może czy na pewno nic tu nie da się wyklikać. Spróbuję może jednak coś tu... No coś, coś robię na pewno. Ja się... Dobra, nie, nieważne. Nic nie robię. Tylko dźwięk jest. Okej, więc tutaj chyba, chyba nic nie mogę na razie zrobić, więc cofnę. Zobaczymy, czy będę mógł już przejść. Oni się dalej na mnie patrzą. O, tego gościa już tutaj nie ma. Okej.
Ale w sumie wydaje mi się, że łazimy w kółko. Tak, bo znowu jest to botanika. Też chyba gdzieś tam w recenzjach przeczytałem, że to jest taki loop trochę. To mi w sumie przypomina trochę P T. Tak, dobra, w sumie działa. Bo w P T z tego co wiem, to też e, był loop. Tylko to była dobra gra w sumie. Też w nią nigdy nie grałem. Okej, to ewidentnie był loading. E, tak. To, te, te drzwi to jest już koniec tak jakby loopa. Widać, było widać, jak się wszystko wczytuje. Czyli no obstawiam, że teraz, jak już tam wejdę, yy, to będzie więcej zdjęć może? I zobaczymy, co ten potwór, potwór zrobi, bo to będzie w sumie też ciekawe i te ich kostiumy też powinny chyba robić coś więcej. To jest nic ciekawego. Mm, no dobra. To się strasznie błyszczy, ale tylko jak ruszę myszką. Teraz jest jakby taka stop klatka trochę, ale no. Ta gra ma chyba nawet jedenaście dni, więc to też jest dość świeże. Okej, już kolejne drzwi. No dobra. Nic się na razie nie zmieniło za bardzo. O, proszę, dobra. Mm. Ale to jest ładny. Nie jest tak źle nawet. Mm. <laughs> Śmiesznie wygląda. Nie do końca jest jakby najwyższym quality. Czy już przegrałem? Nie mam pojęcia, że przegrałem. Powinien się skupić bardziej, czy się coś zmienia, czy nie. O! Aha! Dobra, już wiem. Muszę szukać rzeczy. Help. I właśnie robić zdjęcia, bo na tym tutaj jest y, jedna z faz księżyca. Dobra, to dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. To, to w takim razie będę przykładał większą wagę do, do łażenia raczej po tych pokojach niż po prostu przebiegać. Tutaj kolejny help. Apteczka. Na razie nic, nic specjalnego. To jest mocny loophole, bo teraz w ogóle każdy pokój jest taki sam.
Ja tu jest to. Sprawdzamy, czy lustra będą tak samo podrapane, czy może trochę mocniej. Mogę tutaj zrobić to zdjęcie? Nie. Hmm. Tutaj też nic nie zrobię. Tutaj też już nie zrobię. Chyba to było takie jednorazowe trochę. Tu, tu. Nie, chyba, chyba lustra są, lustra są tak samo podrapane. To by było dość ciekawe nawet. Tutaj nic nie zrobię. Hmm. Ale chyba coś, coś akurat muszę odkryć nowego, bo kurde łażę w kółko. A tam już są drzwi, więc okej. Hmm. Dobrze. Więc idziemy dalej. Dobra. Mm. Trochę nie chcę tego robić, ale niech, niech będzie. Vader. O, no i zamarzł znowu. To też mogę? Nie, to już nie mogę. No okej, no to idziemy dalej. Komputer. Teraz nas nie powinno nic zaatakować. Mm. Ja tu mogę... Nie! Tu ruchnąłem trochę mój bardzo, bardzo profi- prowizoryczny statyw. Ale dobra. Wiem, o co chodzi. Okej, co się z nim teraz będzie działo? Znowu się na mnie... Nie, tym razem patrzę już przed siebie. Tutaj dalej jest przejście? Tak. Więc wracamy tam. Yy, bo mam właśnie kolejne zdjęcie. Tutaj to. Tak, tak. Czyli, że to powinno... O, dobra, tak to się robi. To powinno iść tutaj w takim razie. Chociaż nie wiem, czy to tutaj powinno iść, bo patrzę w sumie na to. Wiem, że to jest ta połówka. O, to jest ta. Czyli to powinno iść w ten sposób, przynajmniej tak mi się wydaje, ale no nic, zobaczę. No to zrobiłem. Zobaczymy później. Hmm. To bym chciał sobie podnieść.
To jest C, to jest... No dokładnie, później e, będę musiał hasło tutaj sobie zrobić, tylko czemu to jest przekreślane? X, a to... To jest I. Chyba, no chyba X-ami będę musiał iść, nie? Tak mi się wydaje. O, tu mam kolejne. Kolejny raz, tak? Tu jest połówka. Czyli... Hmm. Zobaczymy, jak będę miał więcej e, tych zdjęć. Teraz. Może się coś stanie, nie? E, to jest otwarte, nie wiem, czy wcześniej było. Okej. I teraz chyba powin, powinien znaleźć coś nowego. Tak mi się wydaje przynajmniej. Co jest dalej tutaj? Ale chyba więcej się rzeczy pojawia. Nie, nie wiem. Chyba nie. Mm. Tu nie ma nic. No, tu jest nawet liść botaniczny. Ja później sprawdzę na nagraniu, czy te kwiatki się może tutaj psują, czy nie. To też by było nawet ciekawe. To są trzy guziki. Do niczego się raczej nie przydadzą. Czy to jest teraz ten księżyc, czy co zupełnie coś innego? Nie wiem. To wygląda ciekawie. No nic, idziemy dalej. Czemu one się ruszają? Nie mam pojęcia. Nożyczki. O, szczur. Tego szczura już tutaj nie ma. No dobrze. Mm. Nie wiem, czy tylko ja coś słyszałem. Nie, no nie no, na pewno nie. Dobra, kolejny loop. Tym razem motyw przewodni botanika. Tutaj tu, kurde, boję się już tutaj łazić. Nienawidzę się obracać w horrorach, bo zawsze mam wrażenie, że obrócę się i tam nic nie będzie. I jak wrócę z powrotem do mojej normalnej strony, to coś tam już się pojawi.
Okej. Tutaj. No. I za niedługo powinny być drzwi. No dokładnie. Bo ja zrozumiałem, że mm, jak są to takie lupy z jednym pokojem, wtedy mam szukać, szukać zdjęcia. Ktoś tutaj... No stąd się ktoś wydostał, bo te dwa były wcześniej zamarznięte. Ale okej. To jest chyba pęknięte. Wcześniej nie było. Komputer. W komputerze się czuję bezpiecznie w miarę. Dokładnie, jeszcze... Jeszcze trzy zdjęcia nam zostały teraz, widzę. Okej. Pójdę sobie w takim razie do mojego chyba safe roomu. Tak, zdecydowanie pójdę sobie tam. Nie chcę na razie mieć z nim, z nim nic do czynienia. I póki co zakończę ten odcinek. Mm. Zobaczymy, czy może dzisiaj jeszcze wrzucę kolejny, albo, albo już jutro. Więc na razie cześć.